This is ground control to Major Tom. You've really made.
Ech, każdy na to czekał. Słynna reaktywacja serii. Czy ktoś pamięta filmiki tam typu przegląd czegoś tam robiłem, przegląd YouTube'a. Pamiętam <laughs> przegląd YouTube'a, mój ulubiony film. Przegląd wszystkiego, to są super rzeczy. Postanowiłem do tego wrócić. Przeglądamy śmieszne rzeczy na YouTube, jak to kiedyś powiedziałem. Przegląd YouTube'a. Ja walę, za głośno. Łukasz Fabiański, nie! Grubasek to pogrubiony. No niezłe trzy najlepsze małe kanały. Widać, że kanał się powoli rozwiła. Spoczko, łapeczka leci. O kurde. Miejski, nie! Maślak, <laughs> co to jest? Rejestracja logowania. No przecież miałem jakiś kilka. Nie, może jakoś inaczej. O kurde, dobra. O kurde, to one. Won. Które z wymienionych rzeczy sprawiają ci przyjemność? Można zaznaczyć kilka odpowiedzi. No. Dobra, co my tu mamy? Okej. Czy uważasz, że jesteś oceniany sprawiedliwie? Legendarny, gówniany film. Subcio. No, że się zmierzyć z tym kolejny. Mistrz Tomasz powraca. O kurde. K. Z. Zan. Zak. Kurde, żeż was. Na. K. Boże. Matko. Kurde, no jak strzelić gola? Niepowodzenie. Zwycięstwo będzie mnie bawiło! <laughs> O to ja wyślę. Serce. Nie wiem, czemu ta gra mi się wyświetliła, to jest niepokojące. O kurde, goni mnie. Spadła. No, nie blokuj mnie, kobieto. Kurde, no co jest? Za dużo was. Gdzie mnie klepiesz? Ja w ogóle jeszcze odkryłem, że jak się będzie tak ciągle kręcić i się kliknie strzałkę w górę. O kurde, <laughs> zabili mnie. Dobra, fail. Dawaj, rób to pochylenie.
I bęk. O kurde, to jeszcze nie koniec. No kurde, nie ma zwykłych deskorolek, bo... Kurde, no serio. Gimby wchodzą, zamiast się przyjechać na normalne, to kupują takie coś. Tutaj nawet zdjęcia nie ma. Popiół, transport. Ziemia, ziemia, na podniesienie terenu, piach na zasypki. Papuga. To coś po angielsku, Little Prince. A tutaj nie wiem, po czym podkreślał. Siedlisko, telewizor. O kurde, teleskop. Co ja gadam, na opał. Ej, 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 ej. Co to jest, kurde?
O, jakiś tam.
Co ja oglądam? Ja nie mogę, słuchawki mi poszły. Witajcie, no kurde, weź. Włącz mi coś, żeby słuchawki. To jest od słuchawek. Poloczmy się. Czemu mi to wyskoczyło? Nie! O kurde. No nie, no to jest to. Niepokojący jest. Zestaw 3 gier. 3 farmingi. Te 4 dychy biorę. To jest drzewo. Mhm. Dokładnie. Nawet niedaleko nas. Gruby. A to jest widzę. Gruby banek olechów. O kurde, nie. Kajo Paweł Motylski. Pawle Motylski, co to tutaj? Co to jest? Panie Pawle, co wy tutaj macie? Jakiś kiosk? O kurde, dowalił. No nie, ale chyba się nie prześlę, bo za mały. Miałem życie. O kurde. Nie zapisuj. Super, nie. Dobra, trudno. Nie! Tyskonetko, nie! No trudno. Śmierć tyskonetki. Nara.
Racowy!